Dobra ludzie, no. Akurat zacząłem kręcić, bo noc się zbliża. No, mam dwadzieścia i dwanaście drewna. Widzicie, ja tutaj robiłem to. Ludzie, ja nie czytuję, patrzcie na to. Ukośnik G M M D jeden B A R S K jeden trzy. Patrzcie na to. Pum. Listy comment. Nie jestem. What the fuck? Czemu? No, ludzie, nie jestem taki. Żeby włączyć, przecież pamiętacie początek. No i siekierka mi się kończyła. Dobra, szybko zapierdzielamy. Jeść. Ale będzie hardcore. Ta noc będzie naprawdę ludzie boska. Bosk A. B O S K A. Boska. No. A potem robię. Szybko. Go, go, go. Pup, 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 pup. To będzie mi potrzebne kiedyś. Pup, pup. Szybko, go, go, go. Pup, pup, pup. Jestem hardcorem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery. Zacznijmy. O. Oj, ludzie. Ładno mam ustawione graficzne, więc to powinno być dobre. Dobra. Chyba myślę, że starczy nam. A też chcę wam coś powiedzieć. Tak, starczy nam na skrzynkę. Kurde, już widziałem. Ta, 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 ta. To, to, to drzwi. Ta, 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 ta. Drzwi. Ludzie, patrzcie, jak nam ładnie starczyło. Drzwi. Workbench. Co gdzie indziej damy? Czekajcie, skrzynię najlepiej sobie tutaj dam. Na razie ludzie, tutaj sobie skrzynię dam. Tutaj workbencha. No na razie gites. Gitara. Gra. Najważniejsze rzeczy. No i idziemy. O, jestem hardcorem. Jeśli ludzie. What the f... Tak, dwóch. Strzelaj niego. What the f... Czemu we mnie? Czemu we mnie? Ty debilu, czemu we mnie? O w dupę, o w dupę, o wydy, o wydy. Nie zabijesz mnie! Yeah.
Jak ludzie na szkielety jednak nie idę. Szkielety są za mocne. Właśnie. Idę na to, na creepery. O, tam są, widzę, że są tam creepery. No. Klipcia. What the fuck, to są zombie. What the f... Tak. Tak, najlepiej. Jeszcze z łopatą. Jest już jeden dead. Bo, bo, o, w, o, w dupę. Dedaj. Mam cię w dupie. Dedaj, debilu. O, w dupę. Spadaj. Jeszcze, jeszcze ogórek musiał, tak. Kocham cię, ogórku. Na YouTube'owej masakrze. O, w dupę. Jak ja wrócę do domu. O, w dupę. Czemu robię takie dziury? O, w dupę. Ona mnie zabije. Robię takie dziury. O. Tak. Lepiej, żeby kurde tacy zajebiści ludzie byli koło mojej chaty. Tacy kurde hardkowi. Hardcore. A masz piaskiem, głupku. Ha, ha, ha. To stał. Kombos. Ludzie idą ode mnie. Kombos. Aż go tak długo zabijam. Chyba całe dwie minuty będę go zabijał. Kur... What the fuck? Tak, jeszcze się zabij, mat. Zajebisty spawn. Kurde, na o w dupę. Tak, jeszcze. Mhm, tak. Tak, przy moim domku. Tak. Najlepiej kurwa się respić przy... What the fuck? Spierdzielać mi stąd. Sztuj. Sznuje jedne. O kurwa, pająki. O ja pierdzielę, jestem otoczony. Mhm, raz, dwa. Wiecie co? Ja na razie na nie, nie idę, bo się ich boję. Zrobię taki sobie um, O M G dziurkę. Wiecie? O, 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 o. To jeszcze mogę kopać, tak? Mogę. O, o, jestem już kamień.
Dobra ludzie, sorry, że tak byłem. A właśnie, i staram się robić, ludzie, dłuższe odcinki, bo ludziom to będzie przeszkadzało, że kurde po siedmiominutowe. Więc będą dłuższe odcinki. No teraz robimy co takie, kurde, wiecie, że to sobie takie coś robić. To jeszcze nie będę mógł tak, o, to będę mógł? Kur... Nie. Iść tam na harda z całym życiem. Dobra. Jakby co, to będę hardcore. O właśnie, mam w końcu to. Właśnie po moje itemki muszę iść. Czy ja dedłem? Dedłem, nie? To moje, po moje itemki. Czy tam, kurde, czekajcie. Czy ja skinąłem? Mamy strzał coś? Tak. Aha. Się wbijamy, kurwa. Jestem hardcorem. O, już widzę ogórasy. Tak. Są moje itemki. Ogórasy nie wybuchać. Ogóras, ogóras. What the fuck? Nie moje itemki. Chociaż tam. What the fuck? O ty skurwysynie. Ale mnie przestraszyłeś, ty debilu. Zabiję cię, bo cię zabiłem. Ha, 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 ha. Dobra. Teraz idziemy sobie tu. Tu, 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 tu. Hardcore. Minecraft hardcore. E, bra, K, K, G. Mam łuk! Ja pierdzielę, mam łuk! Gdzie? Mam łuk! Mam łuk! Mam łuk! Mam łuk! Mam łuk! Szkieleta wypadł mi łuk. Ja pierdzielę, ale bijesz łapę światło. Zapomniałem! Kurwa mać, nie patrzyłem w Minecrafta, patrzyłem w kamerę. Ja pierdzielę, jaki ja to jestem dobry. Jak wrócę do domu, jak to są szkielety, te antyhejtery. Pa, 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 pa. W mojego domku są chyba. Dobra, sobie poczekam tu. Barierkę sobie zrobię. O, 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 o.
Mm, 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 mm. Pup. Skincie skurczybyki. Mam łuk. Mam cztery kości. O, mączka kostna będzie przydatna. Dobra, i niech się palą, bo ja mam, kurde, tak mało H P, że mogę zginąć. A więc palcie, debilu, palcie. Kurde. Boję się, że przy moim domku będą. Ten domek będę powiększał na pewno. O, już się palą, dobrze jest. What the f... Chodź, chodź. Chodź, creeperku. Hm. O, Roberta w takim. Jakby co ludzie, to ja oglądam sobie Mam Talent, dlatego jest taka muzyka. Chyba stąd to znacie. <laughs> Mam Talent lubię. Ale kurde, mnie to najbardziej dziwi. What the fuck? Czemu nie ma? Czemu ludzie nie ma świn i tak dalej? Ja kurde już powoli... O, szczałka. Przydatna będzie, ale ja ludzie powoli ginę. I kurde, ja nie jestem takim hejterem, że ja sobie kurde... O, w dupę nie mogę teraz ginąć. Jak zginę, tracę wszystkie rzeczy. Wiesz, tam jest jeszcze taka wysepka. Nie wiem, czy w tym odcinku to tam pójdziemy, czy nie. Dla mnie nieważne. No, jeszcze będę kręcił niby vlogi. Niby vlog, vlog. Nie wiem, jak to powiedzieć. Wszystko będzie takie fajne, fajne, fajne. Dobra. Trzy, jej, jaki lol. Dobra. Tomku. Pup, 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 pup. Dobra, i zgniłe mięso. Miam, miam. O! O, ty w dupę, nie zatrułem się. Nie, za... nie zatrułem się, dobra. Tam zgniłe mięso mało jest potrzebne, więc sobie je jem. To mi się, nie? Sobie ludzie wezmę tak i parę desek. What the fuck?
O. Mm, mm. Okej. Gdzie? O, step up leci. Ale fajny step up. Obejrzę po nagrywaniu. Kurde, ale to już leci. Ale tam, wolę nagrywać niż oglądać. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Chyba ci powiedziało, dziewczynka. No. A co to Happy Wheels? To jest od, będzie chyba od osiemnastu plus, bo bardzo przy niej przeklinam. No i czasami też mi się zdarzy może w Minecrafcie, że powiem kur, czy coś tam takiego, ja pierdolę, czemu we mnie strzelał i tak dalej. What? Dobra, nie dziwię się, taki świat. Widzicie tam? Widzicie? To są podziemia. Tam. Wiem. Widziałem. To są podziemia gdzieś tu. Tu widzę, że też będzie takie gówno, ale okej. Oki, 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 ja jeszcze ogarniam. Po co mi trzy te piasku? Aha. Okej, ogarniam. What the fuck? Ale to niech będzie co. Żebym ludzie potem się nie zgubił, bo jak kurde będę miał Irona czy coś, to kurde fajnie by, fajnie by się było nie zgubić. Bo ja tak mam. Mm, ludzie raczej tu nie będzie domku. To jest... Widzicie? Patrzcie, patrzcie. Patrzcie! Są lochy. Tutaj niedawno będą lochy. Okej. Gdzie widzicie, że ja tak czasami stoję i patrzę gdzieś, no bo tam kurde widzę coś ciekawego, na przykład i robię taki lajs, hajs, nie?
Czekajcie. W jeden dzień nakręciłem Happy Wheels. Yy, w jeden dzień będę kręcił Happy Wheels. Yy, jeden odcinek z YouTube'owej masakry. Masakry. Glino. Jeden odcinek z YouTube'owej masakry. Jeden odcinek z Happy Wheels. Jeden odcinek z Minecraft Solo. No. I chyba niby vlog. Ale nie codziennie, nie wiem. Nie wiem, co będzie z nim, z niby vlogiem. Bo ja tak nazywam, ja tak lubię nazwać niby vlog. Tak jak niektórzy to nazwali. No po prostu vlog Minecraft, o. Kurde, ale nie vlog o Minecrafcie, tylko po prostu vlog. What? What the fuck? O. Kurde, Enderman musiał się tu przyczasnąć. Nie ukradniesz mi, Endermanie, tego. Fajne, ja nagrywam. Proszę nie przeszkadzać. Ja pierdolę, ile tego będę miał. No i widzicie, przekonałem. Ojeju. Ojeju. YouTube'owa masakra. O. Pap. Tat. Sub. Subskrybuj po więcej. O ludzie. Myślę, że to wszystko mi się nie przytopi. Oj, tu jest glina. O. No i mam glinę. Sobie idziemy do domku. Tam był domek. Nie, tam są dwie dżungle. To jest kij w dupie jej. O. Mhm. Tak, tu jest nasz domek. No i powoli ludzie będziemy się żegnać, tak myślę. Bo teraz będę musiał chyba nakręcić niby vloga, bo ja mam siedemdziesiąt dziewięć minut nagrywki, czyli że nawet więcej. Muszę sobie popić herbatę. Ale dobra. Szybciej, Demet. Demet, szybciej, kurde. Kurde, powiedziałem, kurczę. Dobra, to kończę.